Hej, to ja Ola. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co jest w moim tablecie. Ten tablet jest nowy, bo mój stary tablet się zepsuł, pękła mu szybka i już nie da się go naprawić, więc mi tata kupił tableta nowego Samsung Galaxy Tab trzy, on jest biały. I dzisiaj Wam pokażę, co, jakie aplikacje w nim są. Dobrze, więc zacznijmy. Odblokowuje się on przyciskiem tutaj. I tak, tutaj mamy różne aplikacje. Dobra, może zacznijmy od gier. Oczywiście znana Wam bardzo gra, na pewno Pou. Mój Pou dopiero co go ściągnęłam, więc nie ma jakiegoś, jakiegoś wysokiego levela, a jego level to trzynasty. Ma trzysta pięćdziesiąt trzy pieniążków i jest taki właśnie mały. Dobrze. Ehm, kolejna gra, którą na pewno znacie, jest Subway. Naprawdę nie wiem, jak się czyta, bo nie jest dokończone. I tak, Subwaya na pewno znacie. Na, y, to jest taka gra, przez której skacze się na pociągach y, i zbiera się pieniądze i klucze. I potem można sobie kupować inne, różne jakieś postacie. To jest bardzo wciągająca gra. Kolejną grą na pewno wam znaną jest taki samochód, który jedzie, który, którym się jeździ przez drogę i też trzeba zbierać tam pieniądze i tak dalej. Um, kolejną wam pewnie znaną grą jest My Talking Tom, w skrócie My Tom. To jest taki kotek, którym się opiekuje, zdobywa się levele i tak się, no tak się nim opiekuje. Mm, tak, na pewno znacie Minecraft, ja mam go na tablecie. On kosztuje cztery, pięć funtów, bo ja jestem w Anglii teraz. Kupi, mój tata mi kupił to go za pięć funtów, e, bo bardzo mi się spodobał. No i teraz pokażę Wam aplikację, bo nie będę Wam pokazywać wszystkich gier, bo ich jest tyle, ile widzicie, bo jest bardzo ich dużo.
Więc tak, aplikacje to tak. W każdym tablecie z Androidem jest sklep Play i, i w sklep Play można sobie ściągać gry, em, gry, muzykę, jest też kiosk. Wiem, że są książki też i aplikacje, yy, więc ja ściągam w aplikacjach na przykład jakieś Facebooki, Aski, Instagramy i Skype. Tak sobie ściągnęłam. I tak, yy, pierwszą aplikacją, na razie są jeszcze ustawienia. I pierwszą aplikacją jest Instagram. I to ja. To są moje zdjęcia. A nazywam się Tini Stas Fan Club i mam takie zdjęcie profilowe. Więc jak chcecie mnie znaleźć, to zapraszam. I jeszcze mam Aska. E, możecie mi zadawać pytania, bo mam na razie mało. Um, podam wam kiedy indziej. Mam też Skype'a, ale Skype'a to raczej nie podam. No i tak, e, mam jeszcze gadu gadu, ale nie mam konta takiego innego. E, nazywam się inaczej, mam inne imię, inną datę urodzenia. No i wiecie. Dobra, mm, taką fajną aplikacją jest to, nazywa się, o, o tutaj, o tutaj jest, o, tu. I dzięki tej aplikacji można sobie ściągać różne muzyki. Wpisujesz tutaj w to okienko, wpisujemy nazwę piosenki, wyszukuje się, można odsłuchać i można ściągnąć, można zapisać. No i tak. Więcej jakichś takich rzeczy nie mam. A, no i jeszcze mam takie coś, gdzie pisze mi pogoda. I teraz Londyn jest piętnaście stopni, zachmurzenie częściowe. No i tutaj mi pisze poniedziałek drugiego stycznia i która jest godzina, ale to nie jest dobra godzina, mm, bo nie ustawiłam jeszcze sobie. I później sobie kiedy indziej ustawię.
Więc teraz też nie. Um, to było na tyle. A w następnym odcinku moja koleżanka Kaja przedstawi, co jest w jej tablecie, a jeszcze jutro rano y, będzie mi Kaja robić makijaż na ślepo. Zawiążemy jej oczy jakimś sznurkiem i damy jej różne rzeczy. Będziemy, ona wylosuje jakąś rzecz, będziemy jej mówić co to i pokażę jej, w którym miejscu ma to robić. I będzie mi robić. Więc pa!